Przeciętny mężczyzna, jak Państwo wiecie, idzie na pasterkę raz w roku. Wyjątkiem jest baca. Baca uczęszcza częściej na pasterkę, no chyba że pasterka akurat nie może. Pasterka była dla mnie w dzieciństwie przeżyciem dość traumatologicznym. Zawsze po Wigilii maszerowaliśmy z kolegami do kościoła. Kościół był ten tutaj tam, na osiedlu. Był jeszcze dosyć mały, nie mieścił wszystkich ludzi, więc ludzi było dużo i był ścisk. Co roku za moimi plecami ustawiał się na pasterce jakiś facet, bardzo, ale to bardzo zmęczony Wigilią. Facet trzymał się na nogach tylko dlatego, że był ścisk i nie miał gdzie upaść. Gość ten stał za mną, ział mi w kołnierz ciężkim, zakwaszonym oddechem i między śpiewaniem kolęd wydobywał odgłosy. Facet brał czynny udział we wszystkich kolędach, a ja czekałem z trwogą tylko na tą jedną, której początek mógł skończyć się dla mojej jesionki tragicznie. Chodziło o kolędę zaczynającą się od słów Bóg się rodzi. Po paru latach zmądrzałem i zacząłem stawać tyłem do ściany. Na ostatnią Wigilię zaprosiliśmy dziadka z babcią. Trochę to dla nas kłopotliwe, bo prezentów więcej kupić trzeba, ale co tam, rodzina, rzecz święta. Zadzwoniłem wcześniej do dziadka, żeby przywiózł ozdoby choinkowe, bo nie mamy. Na przedostatniej Wigilii poprosiłem syna, Kevina Józefa, żeby zapalił choinkę. No to zapalił. Z prezentami poradziłem sobie dość sprawnie. Kazałem wszystkim napisać list do Mikołaja i powiedziałem, że wrzucę do skrzynki. Kevin Józef zażyczył sobie nową komórkę. Na nową komórkę nie mamy specjalnie miejsca, ale podmalowałem trochę tą, co już jest, zrobiłem porządek na regałach, niech się chłopak ucieszy. A za dobry pomysł dorzucę mu jeszcze parę cukierków. Żona napisała, że chciałaby sobie powiększyć plastycznie biust. Ogólnie pożyteczny pomysł. Przeliczyłem za skórniaki i się okazało, że na operację to mnie na razie nie stać, ale na materiał wystarczy.
W sklepie z materiałami budowlanymi zakupiłem 8 tub silikonu. Potem dotarło do mnie, że z takimi dużymi to ona się w kuchni nie będzie mogła obrócić, więc oddałem 4. Z dziadkiem i babcią sprawa była prostsza. Nakupię pampersów i będzie. Prezenty popakowałem w skarpety swoje i postawiłem pod choinką. Po południu przyszli dziadek z babcią. Bombki na choinkę masz? Pytam. Bombek już nie dostałem, ale kupiłem u ruskich parę granatów. Granaty, mówię, są niedobre dziś, ale przydadzą się na Sylwestra. Trudno, bombek nie ma, będą tylko światełka. Rozglądnij się po mieszkaniu, może znajdziesz jakiegoś szpica na choinkę, bo wypada, żeby był. Dziadek poszedł się rozglądać, a ja udałem się z młotkiem do łazienki w celu przystosowania karpia. Karp mieszkał w wannie od tygodnia. Po wejściu do łazienki stwierdziłem zgon karpia, ponieważ był odwrócony brzuchem do góry i się nie ruszał. Spryciarz, powiedziałem, myśli, że mu się upiecze. On tak już od wczoraj, zameldował Kevin Józef. A mówiłam, żeby po kąpieli zmieniać wodę, rzuciła z wyrzutem żona. Nie marudź, mówię, tylko go łapij na patelnię, może się jeszcze da co uratować. Rozmowę przerwał dobiegający z pokoju skowyt Ciapka. Ciapek to nasz domowy pies, co mieszka w komórce. Wpadam do pokoju i widzę, że dziadek próbuje nabić Ciapka na koniuszek choinki. A dziadkowi co odbiło, pytam. No mówiłeś, żeby szpica nasadzić, to nasadzam. Dziadek, Ciapek to nie szpic, tylko mieszaniec marki Kundel. Dziadek zrobi jakiegoś szpica z folii aluminiowej i poszedłem Ciapkowi posypać pudrem, bo mu się czerwone zrobiło od tego nasadzania. Potem dziadek spadł z drabiny, próbując nałożyć nowy szpic, doznając urazu złamaniowego w postaci sztucznej szczęki. Przy okazji ratowania dziadka Kevin Józef zauważył, że choinka jest dziwnie uschnięta. Przecież wyciąłem dopiero wczoraj w parku, mówię.
Jak już pchasz prezenty w te swoje skarpety, to może by się najpierw wyprał. Rzuciła z wyrzutem żona i poszła do kuchni dalej przyrządzać karpia. Właśnie kończyła przygotowywać karpia, ja kładłem na stole talerz dla może ktoś głodny przyjdzie, kiedy do drzwi zadzwonił dzwonek. Otwieram, patrzę, para stoi. On broda do pasa, ona przy wysokiej nadziei. Czego? Pytam grzecznie. A oni, że z innego miasta i że w hotelu miejsc nie ma, a że ona to tuż przed rozsypką i że czy nie byłoby miejsca, a może jakaś stajenka. Ludzie, mówię, bardzo mnie po prostu przykro w tym momencie, ale pan architekt stajenek w bloku nie przewidział. I że jest ewentualnie komórka, ale ona jest obecnie ciapkiem zajęta, bo on w niej mieszka i obcych nie lubi, a po ostatnim przejściu z dziadkiem może być agresywny w stosunku do społeczeństwa ludzkiego. Poza tym święta są i trzeba mieć tupet, żeby ludziom w Wigilii przeszkadzać, nie? Rzuciłem grzecznie na odchodne i zatrzasnąłem drzwi. Ajajaj, widzę gwiazdki, jęczał dziadek z otomany. Są gwiazdki, mówię, znak, żeby zaczynać. I tu wyłonił się nagły problem polegający na zniknięciu opłatka. Przy stole zaległa cisza i wszyscy spojrzeli z wyrzutem na ciapka. No co? Powiedział po chwili ciapek. To nie ja! Przecież sam, baranie, położyłeś na szafie, żebym nie zeżarł. Jak tylko coś w tym domu się popieprzy, to zaraz na ciapka. Szacunku do człowieka nie mają. Ja mam po prostu tego dość, idę na suki. I poszedł. A on tak co roku rozgaduje się w Wigilię, wyjaśniłem babci, ściągając z szafy opłatki. W czasie łamania się opłatkiem uwidocznił się następny problem z powodu braku uzębienia. Dziadek nie mógł gryźć. Próba sklejenia przeze mnie sztucznej szczęki dziadka klejem kropelka skończyła się nieodwracalnym jej przyklejeniem się do stołu kuchennego. Ojej, załamała ręce żona. A ja się tyle nagotowałam. Nie ma problemów bez wyjścia, zauważyłem inteligentnie. Wyciągnąłem mikser, wrzuciłem kawałek karpia, śledzia, pieroga, łyżkę klusek z makiem, dolałem barszczu, zmiksowałem, nalałem do szklanki, wsadziłem słomkę i postawiłem przed dziadkiem na stole. Wigilia minęła bez większych sensacji. Właśnie kończyliśmy 12. potrawę, kiedy dziadek zbladł i zameldował, że mu niedobrze.
Może by mu węgla dać? Rzuciła babcia. A skąd ja węgiel wezmę? U nas wszystko na prąd. Wyprowadziłem dziadka na balkon, bo dywan w pokoju nowy, a do żony powiedziałem cicho z wyrzutem. Pewnie karp mu pewnie zaszkodził. A mówiłem, żeby nie robić po żydowsku, bo dziadek czuły na te sprawy. Potem żona zabrała się za sprzątanie w kuchni, jak nabrudziła, niech sprząta. Kevin Józef rozbijał młotkiem moją skarpetę z cukierkami. Dziadek na balkonie powoli dochodził do siebie i już nawet zaczynał nabierać kolorów. Jak wychodziłem na pasterkę, to właśnie pozieleniał. W kościele, jak zwykle na pasterce, był ścisk. Śpiewano ładnie i głośno. Ogólnie było bardzo sympatycznie i wzniośle. Gdy nagle poczułem w okolicach kołnierza kwaśny oddech. I usłyszałem za plecami ten sam, tak dobrze mi znany z dzieciństwa odgłos. Odwróciłem powoli głowę, patrzę, zielony dziadek. W tym momencie ksiądz zaintonował Bóg się rodzi.